Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Tobie, jak łatwo w komórkach arkusza kalkulacyjnego wyświetlić wartości w tysiącach. Jeśli jesteś u nas pierwszy raz, to koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i kliknij na ikonę dzwoneczka, aby w przyszłości otrzymywać powiadomienia o nowych nagraniach. No to co? Zaczynamy!
Wcześniej przygotowałam sobie takie krótkie.
Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Tobie, jak wychodzimy z element. Zdarza się, że w arkuszu kalkulacyjnym operujemy dużymi liczbami, na przykład 14 tysięcy, 80 tysięcy, 1 500 000 i tak dalej, i tak dalej. Wartości zapisane w taki sposób mogą być mało czytelne, zwłaszcza gdy pracujemy z bardzo rozbudowanymi tabelami. Warto wówczas skorzystać z formatowania niestandardowego i zmienić sposób wyświetlania się kwot, czyli na przykład zamiast 3 zer wstawić skrót tysięcy. Jeśli jesteś ciekawy, jak to zrobić, to koniecznie obejrzyj dzisiejszy odcinek do samego końca.
Na samym początku otwieramy arkusz kalkulacyjny. Wcześniej przygotowałam sobie takie krótkie zestawienie przedstawiające sprzedaż miesięczną i roczną wyrażoną w tysiącach dla poszczególnych produktów. Musimy zmienić sposób wyświetlania się tych danych i wstawić skrót tysiąca. Wykorzystamy w tym celu formatowanie niestandardowe. Zatem zaznaczamy wszystkie te wartości, klikamy prawym przyciskiem myszy komputerowej i z rozwijanej listy wybieramy opcję Formatuj komórki. Można oczywiście to zrobić troszeczkę szybciej, wykorzystując skrót klawiszowy Ctrl+1. Otworzy nam się nowe okienko dialogowe, przechodzimy do zakładki Liczba i teraz przełączamy się z kategorii liczbowe na niestandardowe. To pozwoli nam na zbudowanie dowolnego sposobu wyświetlania się danych liczbowych. Następnie ustawiamy się w polu typ tuż za zerem. Dlaczego 0? Ponieważ spójrz, nasze dane liczbowe nie posiadają żadnych miejsc po przecinku. Gdyby były dwa miejsca po przecinku, wówczas w tym polu typ pojawiłaby nam się ta druga opcja, czyli 0,00. Wstawiamy spację. To sprawi, że wartość zostanie podzielona przez 1000 i spójrz już w polu przykład, widzimy, że została nam sama liczba 15 bez tych trzech zer. Teraz, aby wstawić skrót 1000, otwieramy cudzysłów, znów wstawiamy spację, wpisujemy skrót 1000 i zamykamy cudzysłów. Ta spacja tutaj pozwoli nam zachować odstęp pomiędzy liczbą a tym skrótem 1000. I to ładnie widać w tym polu przykład. Mamy 15, odstęp i 1000. Zatwierdzamy, klikając na przycisk OK.
I spójrz, gotowe, udało się. Zwróć jednak uwagę na jedną rzecz. Klikając w dowolną komórkę arkusza kalkulacyjnego, w pasku formuły widać te oryginalne liczby, czyli w tabeli mamy na przykład 7000, a rzeczywiście to jest 6788. W naszej tabeli Excel zaokrąglił te wszystkie wartości, podając je w tysiącach, ale bez miejsc po przecinku. Oczywiście to też można zmienić. Wystarczy zaznaczyć wszystkie te dane, przejść do górnego paska nawigacji, kliknąć na narzędzia główne i w sekcji liczba skorzystać z takiej opcji jak zwiększ dziesiętne i na przykład kliknąć sobie dwa razy. I to wszystko. Prawda, że łatwe?
Jeśli filmik się Tobie spodobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij na ikonę dzwoneczka, aby w przyszłości otrzymywać powiadomienia o nowych nagraniach. Standardowo instrukcję krok po kroku znajdziesz na naszej stronie internetowej jaklatwo.pl. Dzięki za dzisiaj, trzymaj się, cześć!
W dzisiejszym odcinku pokażę Tobie, jak wypełnić poradnik.
Jak wypełnić poradnik.